Ne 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 ne.
Witajcie kochani bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu komiksowym na ziemniaczanym polu komisarza Seva i kolejnej naszej wspólnej przygodzie z trzydziestym trzecim już zeszytem serii komiksowej Doctor Aphra, która kontynuuje swoje archeologiczne przygody wraz z Luke'em Skywalkerem i R dwa D dwa, ponieważ tak jak pamiętamy w poprzednim zeszycie, Aphra no w pewien sposób porwała, ale Luke trochę się na to tak naprawdę zgodził. E, porwała naszego przyszłego mistrza Jedi, żeby udać się na planetę Sason, gdzie znajduje się świątynia rycerzy Jedi, w środku której znajduje się niejaki Christos Bell, czyli pewnego rodzaju artefakt, którego, do którego dostęp może mieć tylko i wyłącznie ten o czystym sercu i o czystych, powiedzmy, myślach. No i na pod koniec poprzedniego zeszytu mieliśmy pewnego rodzaju plot twist mówiący nam o tym, że niby świątyni pilnuje Aayla Secura oraz Shaak Ti, co oczywiście od samego początku można było zakładać, że jest tylko jakąś sztuczką. No i bardzo szybko to się wyjaśnia w tym zeszycie, bo na początku mamy drobnego rodzaju retrospekcję sprzed wielu, wielu lat, gdzie Shaak Ti i Aayla Secura spotykają się w tej świątyni i dyskutują na jej temat, a jednocześnie przekonujemy się, że tak naprawdę dwie ich postacie z okresu oryginalnej trylogii to są pewnego rodzaju hologra-, hologramy, hologramy, e, czy też powiedzmy jakieś wizje odbijające się w kryształach. No i nasza dwójka głównych bohaterów wyrusza przez świątynię, żeby znaleźć nasz sekret. I okazuje się jednak, że świątynia ta jest dosyć specyficzna jak na świątynię Jedi, ponieważ z jednej strony widzimy, jak nasi bohaterowie zaczynają kłócić się między sobą bez w sumie większego powodu, e, rzucają do siebie tekstami, których teoretycznie nie powinni znać, i stoi za tym prawdopodobnie jakaś dziwna maszkara, która w pewnym momencie próbuje ich wystraszyć za kryształów, które ich otaczają. Z drugiej strony również nasi poszukiwacze co chwilę znajdują różnego rodzaju pułapki, ślepe zaułki, coś, co absolutnie nie wygląda jak typowa świątynia Jedi. Jednocześnie Aphra ostatecznie wyjawia Luke'owi Skywalkerowi, dlaczego em, chce, żeby Luke był rycerzem Jedi, żeby znalazł ten artefakt, ponieważ obawia się Vadera, który na skutek całych tych wydarzeń z Hidden Empire, e, tego, tego powiedzmy wstrząśnięcia mocy w całej galaktyce jest jeszcze bardziej potężny, no i ona potrzebuje pewnego rycerza Jedi, żeby ją chronił. No i ostatecznie nasza dwójka dociera do samego centrum, do dzwona. Okazuje się, że głównym elementem tak naprawdę całego artefaktu jest pewnego rodzaju kryształ umieszczony w szczycie tego dzwonu i kiedy zostaje on wyjęty, dzwon przestaje bić i pozwala to na wydostanie się pewnego rodzaju zjawy, lisza, szkieletora, złego ducha, jak zwał, tak zwał. I okazuje się, że cała ta świątynia nie była stricte świątynią rycerzy Jedi, tylko była ona więzieniem.
No i powiem wam tak, moi drodzy. Um, jakby sam plot twist z mistrzyniami Jedi w żaden sposób mnie nie zaskoczył, no bo absolutnie nie można było oczekiwać, że one będą żyły nadal, tylko po prostu są właśnie jakimiś hologramami, duchami mocy czy czymkolwiek takim. E, podoba mi się to, że one nic nie mówią, to są po prostu jakby, jakby nagrania, więc, więc tyle dobrego, że nie mamy tutaj jakiejś rozbudowy. Natomiast jednak fakt tego, że doktor Aphra znajduje jakiegoś starożytnego ducha, powiedzmy starożytnego, uwięzionego w świątyni Jedi, która jest tak naprawdę więzieniem i znajduje go wraz z Luke'em Skywalkerem, ja to totalnie kupuję. To jest, to jest właśnie to, co lubię, to jest to, to co jest najfajniejsze w doktor Aphrze, że ona jest tym Indianem Jonesem, jest tym chaotycznym Indianem Jonesem, który porywa swojego przyjaciela pod bronią, bo chce mu tak naprawdę pomóc, ale e, nie chce się do tego końca przyznać, a jednocześnie gryzie ją trochę sumienie związane z jej kochankami. Naprawdę to jest po pierwsze dobrze napisane, po drugie jest to ładnie narysowane, naprawdę to jest chyba, e, za rysunki tutaj jest odpowiedzialny, odpowiedzialna, przepraszam, nigdy nie wiem, Mingu, Minki Jung, e, i, i są to zawsze absolutnie rewelacyjne rysunki, chyba najlepsza Aphra, jaka może być rysowana. I szczerze, bijcie się z tym liszem, bijcie się z tym szkieletorem, bijcie się z tą zjawą, kimkolwiek, czymkolwiek, kimkolwiek ona jest, bo ja czekam na więcej. No po prostu taki, jakkolwiek mogę narzekać między napchanie okresu między epizodem piątym a szóstym, to połączenie wątku Luke'a Skywalkera, który szuka czegokolwiek o rycerzach Jedi, i doktor Aphry, która szuka jakiegoś personalnego odkupienia, i to wszystko oczywiście jest, kąpie się w typowym poszukiwaniu um, typowym oszuki- poszukiwaniu artefaktów, ja to kupuję po całości i dla mnie to jest jak najbardziej na plus. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Standardowo przypominam, że jeżeli podoba się to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!